Cześć, dziś będzie książka autorki, którą kojarzą chyba wszyscy w Polsce. Moi drodzy, Karolina Żebrowska i jej Polskie piękno. Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką, jestem rekonstruktorką, piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję książki godne polecenia. Pokazywałam Wam już książki o modzie okresu PRL-u, widzieliście Kozłowską o modzie XX wieku. Teraz czas na to, żeby zobaczyć, jak do tematu podeszła Karolina. Czekajcie, bo ja muszę zdjąć obwolutę, żeby mi nie przeszkadzała. Miałam niebywałą wprost przyjemność podpatrywać Karolinę, jak ona tę książkę pisała. Oczywiście nie całą, bo przyjechała do mnie na kilka dni zrobić kwerendę w kwestii na przykład ilustracji z polskich czasopism. A ja już Wam nieraz wspominałam, że tych czasopism sporo mam. Ale to, co po prostu mnie osobiście zachwyciło, to ona pożerała jedną książkę dziennie. I wyjechała jeszcze ode mnie z kilkoma pożyczonymi. Nie, nie pytajcie mnie, czy pożyczam książki. Innym osobom nie pożyczam. Mamy tu masę ilustracji, z czego rzecz, która jest ewenementem na polskim rynku. Wiecie, w momencie, kiedy się pisze książkę, to na ogół bierze się jakieś z domeny publicznej ilustracje i po prostu koniec, kropka. No nie? Karolina ma olbrzymią społeczność i na Instagramie, i na YouTubie. Możecie to sobie sprawdzić. W momencie ona, kiedy poprosiła swoich followersów o przysyłanie zdjęć rodzinnych, oczywiście skanów, to ona to dostała z historiami o modzie tamtych czasów. I to jest niesamowite, bo tych zdjęć nie zobaczycie w żadnej innej książce. Znaczy, podejrzewam, że część może się powtórzyć, ale generalnie właśnie to, co stanowi o unikatowości, to to, że tu są zdjęcia ludzi, którzy w tym czasie mieszkali w Polsce i wiecie, zebrane od masy, masy, masy osób. To jest naprawdę piękna sprawa. Więc o ile Wam już pokazywałam wcześniej książki o modzie PRL-u, tak uważam, że ta książka, jeśli Was interesuje moda vintage, absolutnie koniecznie powinna się znaleźć na Waszej półce.